Dzisiaj będziemy grać w zjedź, zjedź ze snowboarda albo sanek, jakoś tak. Ym, my mamy oczywiście, my już jesteśmy oczywiście silni. My już na sto procent zjeżdż- zjedziemy. O, widzicie? Jednak na sankach. O, patrzcie, jak szybko, patrzcie, o Jezus Maria. Nie, jednak. Ej, czemu tak wolno w końcu? Czemu tak wolno? Nie, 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 nie. Coś mi nie gra, coś mi nie gra. A, bo my musimy trenować. Dobra, trenujemy, trenujemy. Train. Okej. I... Ym, ym, jak się trochę jednak polepszę, jak się polepszę, to, ym, to jakby się zobaczymy. Okej, jak widzicie, trochę się polepszyłem. I teraz na pewno zjedziemy szybciutko. Dawaj, dawaj. Pierwszy win. No ale nie rozumiem, czemu tak wolno ciągle jest. Nie rozumiem tego. O, w ogóle mamy gifta. O, gift. Plus trzydzieści pięć szybkości i pięć winów. O, to możemy takiego, to możemy peta sobie otworzyć. Dobra, otwieramy. Uwaga. O nie, common. No ale to dobrze na dobry początek. Ile on daje? O, o, dobra. I teraz my, my dostawaliśmy jeden, jak trenowaliśmy. A teraz ile dostajemy? Plus dwa! Uuu, czyli on daje raz jeden. Znaczy raz dwa. No, może być. Nawet. Okej. Okay. Um, jakby zasubskrybujcie z dzwonkiem kanał, to was nic nie kosztuje. Mi dużo pomoże. O, mamy już sto sześćdziesiąt sześć, więc lecimy i teraz na pewno do samego końca. Do samego końca. Lecisz, lecisz, lecisz. Lecisz, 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 lecisz. No czemu tak nadal wolno? Nie rozumiem temu, czemu tak nadal wolno. Ja nie wierzę, czemu tak wolno, ale jest, już mamy drugiego wina. Jeszcze dojedziemy tam i już będziemy mieli. Już będziemy mieli ten.
pięć winów, więc kupimy sobie kolejnego peta. Jezus Maria, jak to tak można. <clears throat> Następnego peta mamy za siedem. Szkoda, że nie zauważyłem, bo przecież miałem za siedem. Miałem siedem petów, ale no niestety nie zauważyłem. Mamy kolejnego gifta. Okej. No i widzicie, jakbym teraz miał te pięć i bym nie, i bym nie wydał na jajko, to bym teraz ten. Ja popełniam błędy, przepraszam. <clears throat> Przepraszam za moje błędy. No musimy mieć trzydzieści pięć winów, przecież to nas noc zajdzie. Dobra, ym, zobaczymy się, jak się trochę bardziej polepszę, tak do ym, trzy, trzysta, może być, tak do trzystu. Dobra, witam z powrotem i w ogóle <clears throat> przepraszam, że nie wytłumaczyłem, ale tak, ym, my dostawaliśmy z psem dwa, a teraz dostajemy trzy, więc nawet fajnie. I teraz je idziemy zjechać. Jak, dobra, może będziemy grali tak, bo niektórzy nie lubią na pierwszej kamerce. <clears throat> Okej, mamy sześć, jeszcze jeden win i mamy za siedem jajco. I mamy za siedem jajco. Okej, lecisz. A, już, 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 już. Dobra. Idziemy i kupujemy. Uwaga. No, Uncommon Christmas Cat. O, ale mamy już go. Equip. Dostawaliśmy trzy. A z tym Christmas Catem co będzie? Co, ile dostajemy? Pięć! Ej, pięć to nawet dużo. Ej, to się nawet cieszę, że dostaliśmy takiego. Dobra, ym, przypominam. Ogólnie mam psa. Jak chcecie, żebym nagrywał filmy pie-, o psie, to zostawcie, to napiszcie w komentarzach hashtag pies. To ja na pewno zalajkuję, zaserduszkuję wasz komentarz i się pojawi. I się niedługo pojawi film. <clears throat> Dobra, trenujemy, mamy już pięćset. Teraz mamy już sześćset. Okej. <clears throat> Ym, ogólnie jak skończymy tą grę, ogólnie to napiszcie, jaką mamy następną grę nagrywać, żebym wiedział, co mam nagrywać, a nie myśleć, bo przez ten cały czas. Ym, znaczy, nie aż tak cały, bo przecież wczoraj postawiłem film, no i smutno było. No w tamtym filmie było mega smutno, więc w tamtym filmie spójrzcie go, ale to jest nowa seria gry. O, mamy gifta. O, mamy już siedemset. Łocie, panie. pięćdziesiąt speeda, ej, to nawet dobrze. Dobra, teraz jeszcze weźmiemy na sanka, lecimy i <clears throat> zobaczymy, jak daleko zajdę. Okej. Dobra. Cztery. Pięć. Dobra, ym, nie będę tak ciągnął tego filmu i ciągnął, tylko zobaczymy się, jak już będę miał te trzydzieści pięć winów. <clears throat> Okej. Okay. Dla was to była chwila, dla mnie cała wieczność i zobaczcie, mamy odblokowany następny świat. Lecimy na następny świat. Okej. Gold Machine, co to jest? O, mamy tutaj jajco, ale jedno za dziesięć winów. Możemy otworzyć. Możemy sobie otworzyć. Okej. Rare Monkey. We have a monkey. Przepraszam. O. Dobra. Teraz nie będziemy jeszcze. <clears throat> Okej, level drugi. Jeden. Plus ile? Plus dziesięć? Wow, jak dużo. Łocie, panie. Oczywiście mam <clears throat> ten, informację. Ym, tak, ym, dzisiaj chyba to będzie odcinek jeden, po prostu jeden odcinek, że po prostu będzie to, że przejdę tą całą grę jako jedyny odcinek chyba. Albo zaczekajcie, muszę coś sprawdzić, sprawdzić muszę coś.
Okej, przejdziemy jeszcze sobie to i następne już będzie, bo się okazało, że to dużo. O, plus two wins, two, two wins. Lecimy. Okej. <clears throat> Nie wiem, co powiedzieć. O, napiszcie też w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał horrory. Bo horrory też są fajne i mogę nagrać. Jak nie napiszecie nic, to i tak nagram jakiś, to po prostu skończę to, ym, tą grę, gierkę i ten, i się wezmę za horroru. Za horrory. Co wy na to? Bo ja myślę, że fajny nawet pomysł. Tun, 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 tun. O, mamy tutaj jakieś takie. O, o, możemy odblokować następne te. Quick. O, nie, na razie mamy tą starą. <clears throat> Dobra. W ogóle subskrybujcie kanał. Dobra, jednak nie. Zaczekajcie. Uwaga. I koniec. Mamy koniec, mamy pięćdziesiąt jeden. Jeszcze pięćdziesiąt, więc... Um, no jakby wiem, że to będzie mega krótki film, bo no w końcu ten. Ale dojedziemy i chyba skończymy film, że jakoś tak. Nie, jeszcze będziemy musieli chyba przejść... Tak, jeszcze będziemy musieli przejść ten. To następne i już będzie. W ogóle patrzcie, już mamy jakiś, nie wiem co, otwieracz do piwa, czy co to jest? Co to jest? Bum switch, czyli jakiś ten, um, jakieś, a to jest poduszka do pierdzenia. Aha, to jest taka poduszka zabawowa, że prankow, no taka poduszka pier-, do pierdzenia. Że jak się siada na poduszkę, to się pierdzi. O, mamy już dwa. Dobra, climb. Climb. Okej. Okay. O, mamy spina?
O, dwa winy, już dobrze. Już dobrze. <clears throat> Ten, ten. Co to jest? Cosmetics. A, to są traily, to są tytus. A to? Coin Stars, Pack Frog. Dobra, nic ciekawego. Dobra, osiemdziesiąt. Potrenujemy sobie jeszcze, żebyśmy byli tacy bru, szybcy. Wru. Okej, jakby... Ym, nie myślicie tak, że chcę jak najszybciej się z wami rozstać, tylko po prostu ym, nie chcę, żeby film tak by, taki był bardzo długi. No i nie wiem, co powiedzieć znowu. Dobra, stop. Już. I już. Tu lecimy. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, ym, może ja was o tym poinformuję, jakby będziemy już na końcu. Okej, już się zbliżymy do końca i... Okej. I mamy sto winów, mamy już odblokowany następną tą. Ale wiecie, ym, chyba zrobię, zrobimy tak, że, na, że w następnym filmie przejdziemy już całą grę. Pa!